Na pierwszym w Policach Forum Kobiet N S Z Z Solidarność mówiono o ważnej roli kobiet w okresie powojennym. Doceniono ich wkład w przemiany zachodzące w kraju. Sędzia Anna Maria Wesołowska odwiedziła Police, by zwrócić uwagę na trudne społeczne tematy. Jeździ po kraju, by zachęcać do tworzenia kącików prawnych. Piotr Szkocki, dzień dobry. Zapraszam Państwa na Teletydzień. Wkład polskich kobiet w życie konspiracyjne był nie gorszy od mężczyzn. Niejednokrotnie z narażeniem życia robiły to, o czym współczesnym Polkom nawet się nie śni. O tych odważnych postawach mówiono podczas pierwszego Forum Kobiet N S Z Z Solidarność, które odbyło się w Policach. Forum zostało zorganizowane, by docenić rolę kobiet w okresie powojennym. Hasło przewodnie spotkania trzydzieści pięć lat razem miało podkreślić istotny wkład niejednej Polki w transformację kraju.
Walczyły w słusznych ideach, mówię mocno walczyły, ale czasami po prostu, tak mówią o sobie, pracowały na lepsze życie dzieci, babci, matek, no, społeczeństwa. Wracały później do domów. Dzisiaj są zapomniane, czasami odeszły w samotności i ideą sekcji Krajowej Kobiet N S Z Solidarność jest przybliżenie tych kobiet.
Kobiety nie pełniły pierwszoplanowych funkcji w związkach zawodowych ani w tajnych strukturach organizacyjnych podziemnej Solidarności. Były zaś świetnym narzędziem operacyjnym. W okresie stanu wojennego i przed tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym rokiem mocno angażowały się w druk i kolportaż podziemnych pism.
Bardzo ważne było to, jak zajmowały się kolportażem. Nie, no praktycznie wykorzystywały tutaj bardzo często owe stereotypowe role, na przykład matek czy, czy kobiet w ciąży i na przykład w takim Wałbrzychu kobiety w siódmym, ósmym miesiącu ciąży kolportowały gazetki pod szerokimi sukienkami właśnie. Często też te ciąże były udawane, po prostu te brzuchy były tworzone z gazetek.
Kobiety często udostępniały swoje mieszkania do celów konspiracyjnych, narażały się na spore ryzyko. Te, które to robiły, do dziś stoją w cieniu, a ich nazwiska nie są nawet znane. Okres powojenny nie był pierwszym momentem, w którym polskie kobiety aktywnie konspirowały. I P N realizuje projekt, który ma rzucić światło na ich niedocenioną rolę.
W zasadzie kobiety są nieobie- nieobecne w takim klasycznym dyskursie historycznym.
Ciągle się mówi o ich braku, że pozostają w jakimś cieniu i tak dalej, i tak dalej. Stąd też stworzyłyśmy autorski projekt, podczas którego będziemy wydobywać historię kobiet polskich z cienia właśnie w okresie od czasów wojny, powojennym, aż po osiemdziesiąty, po osiemdziesiąty dziewiąty rok.
Projekt Kobiety na zakręcie w cieniu historii zaowocował wydaniem książki. Druga z tego samego cyklu ukaże się w dwa tysiące szesnastym roku. Dopełnieniem forum była wystawa zdjęć z działalności Anny Walentynowicz, działaczki wolnych związków zawodowych i współzałożycielki N S Z Z Solidarność. Kobieca ikona tego okresu zginęła dziesiątego kwietnia w katastrofie smoleńskiej. W filii Nowa przy ulicy Bankowej w Policach odbywają się spotkania z ciekawymi ludźmi. Tym razem czternastego maja zaproszono znaną z telewizji sędzię Annę Marię Wesołowską. Przy pełnej sali sędzia Anna Maria Wesołowska opowiadała o zacieraniu się w społeczeństwie różnic między złem a dobrem, także o przemocy fizycznej i psychicznej stosowanej przez dorosłych wobec dzieci lub innych członków rodziny.
Ja bym chciała, żeby każde dziecko w Polsce wiedziało, dzieje się coś w twojej rodzinie, ty ją bardzo kochasz. Już na samym początku przyjdź i poproś o pomoc dla twojej rodziny. Ucieszyło mnie, jak ostatnio w jednej ze szkół przyszedł chłopiec do pedagoga i poprosił o założenie procedury niebieskiej karty dla jego ojca, który rzeczywiście zaczął pić. Stracił pracę, zaczął wynosić wszystko z domu, wracał późno, zapalał światło, dzieci nie mogły się uczyć. I on chciał, żeby to, tego ojca ratowano, bo bardzo go kochali. I udało się. Ojciec jest trzy miesiące już na terapii. Dziecko uratowało tego ojca.
Anna Maria Wesołowska jest zwolenniczką tworzenia kącików prawnych w szkołach, przedszkolach, instytucjach czy bibliotekach. Jeździ po kraju i propaguje tę ideę. Kąciki prawne powstają od dwóch, trzech lat na terenie placówek, które odwiedziła.
Kącik jest po to, żebyśmy omówili tam problem izolacji. Zadali sobie pytanie, czy izolacja koleżanki może być przestępstwem? I okazuje się, że może, bo jest przepis, który mówi, kto nęka inną osobę. To jest przestępstwo zagrożone karą pozbawienia wolności do lat trzech. I teraz, jeżeli zaczniemy na te tematy właśnie tym kącikiem prawnym rozmawiać, to zaczniemy widzieć granice, bo granice między dobrem a złem, wygłupem a przestępstwem coraz bardziej się zacierają.
Anna Maria Wesołowska przedstawiała różne historie, z którymi zetknęła się podczas rozpraw sądowych. Zachęcała młodzież do odwiedzania zakładów poprawczych i sądów, aby poznać konsekwencje postępowania niezgodnego z prawem.
Mam dwie wnuczki, bardzo je kocham. Ja chcę, żeby nasze dzieci żyły w troszkę lepszym świecie.
Żeby ten świat jakoś wyszedł na prostą, żeby ten powrót do świata wartości, do rodziny, no stał się rzeczywistością. Bez prawa dzisiaj, bez znajomości prawa nie da się funkcjonować.
Półtorej godziny opowiadania o przestępstwach oraz pokazanie konsekwencji złego postępowania minęło niepostrzeżenie. Wielu słuchaczy spotkanie sprowokowało do dyskusji oraz zastanowienia się nad swoimi czynami i ich wpływem na wychowanie dzieci. Już za tydzień dowiemy się, kto przez najbliższe pięć lat będzie reprezentował Polaków. W Policach nie widać choćby znamion kampanii poza wiszącymi gdzieniegdzie plakatami. Trzeba przyznać, że podczas wyborów do Europarlamentu w Policach częściej pojawiały się gwiazdy wielkiej polityki. Nie zabrakło Jarosława Gowina, który promował polskie jabłka, przeczuwając chyba nadchodzące embargo. Pojawił się nawet Ryszard Kalisz, który miał wesprzeć policką sprawę białej i inni politycy wielkiego formatu. Podczas wyborów prezydenckich takiego rozpędu nie widać. Pewne próby podjęto w marcu. W mieście pojawił się bronkobus. Prezydent nie ciałem, lecz duchem prosił Policzan o wsparcie. Może mobilna reklama pomogła, bo wizyta posła Leszka Dobrzyńskiego, który przekonywał o niezrealizowanych obietnicach prezydenta, jak pokazał wynik w Policach, raczej mu nie zaszkodziła. Podczas drugiej tury wyborów prezydenckich nie marnujmy swoich głosów. dziesiątego maja w samej gminie Police wrzucono do urn sto trzydzieści trzy nieważne karty. W całym kraju blisko sto dwadzieścia pięć tysięcy.
Każdy wyborca dostanie jedną kartę do głosowania, na której znakiem X w kwadraciku przy wybranym kandydacie e, może zaznaczyć swój głos. Oczywiście, żeby głos był ważny, tylko jednego kandydata można e, zaznaczyć. Musi to być koniecznie znak X, dwie linie przecinające się w obrębie kratki.
dwudziestego czwartego maja Polacy wybiorą nową głowę państwa. Nastroje, jak pokazała pierwsza tura, są bardzo zróżnicowane. Najwięcej głosów otrzymali kandydaci PiS i P O, partii, które od lat się ścierają. Sporo głosów otrzymał Paweł Kukiz, którego poparli zmęczeni podzieloną Polską rodacy. Po dwudziestego czwartego maja okaże się, czy Polacy wybrali to, co już znają, czy wolą jednak zmiany. Trwa rewitalizacja Stawu Brodowskiego na Niebuszewie. Inicjatywa zgłoszona do budżetu obywatelskiego znalazła poparcie wśród Szczecinian. Widać już pierwsze efekty prowadzonych tam prac. cztery i pół miliona złotych. Tyle kosztuje rewitalizacja Stawu Brodowskiego w Szczecinie. Prace rozpoczęły się w lipcu ubiegłego roku i potrwają do czerwca.
Budujemy tutaj ścieżki, budujemy strefy przeznaczone dla mieszkańców, strefę seniora, plac zabaw, skatepark, wybieg dla psów. Dodatkowo są tutaj przewidziane miejsca, miejsca pod ustawienie siłowni zewnętrznych. Robimy również zabudowę brzegów jeziora z, z gabionów, z koszy gabionowych.
Nowością będzie też pomost rozciągający się nad wodą. Zakończono już prace wzmacniające brzegi stawu koszami gabionowymi. Widać już schody, skatepark czy plac zabaw dla dzieci. W realizacji jest jeszcze wybieg dla psów i chodniki.
Modernizacja Stawu Brodowskiego to nie tylko efektowna infrastruktura. Sporo robót zajęło oczyszczanie samej wody.
Brzegi jeziora poczyszczaliśmy, usunęliśmy część trzcinowiska, oczyszczaliśmy właśnie z zanieczyszczeń, z gruzu, z opon, różne śmieci, które, które niestety trafiły tutaj z winy mieszkańców.
Podczas oczyszczania wody wydobyto też sporo płyt nagrobnych, które zostały przewiezione na cmentarz centralny i drugi przy ulicy Ostrowskiej. Staw Brodowski to pozostałość po kopalni gliny z lat sześćdziesiątych. Zamierzano go zasypać, jednak tak się nie stało i jako miejsce odpoczynku do dziś służy mieszkańcom. Komunia Święta to wielkie wydarzenie dla każdego dziecka. Najmłodsi z parafii pod wezwaniem świętego Kazimierza w Policach w tym roku przystępują do niej w dwóch turach. Pierwsza odbyła się dziewiątego maja, kolejna w najbliższą sobotę. Amelka ma dziewięć lat. Do Komunii Świętej przystąpiła w trzeciej klasie szkoły podstawowej, podobnie jak jej rówieśnicy. Jest to wynik zmian podstawy programowej katechezy Kościoła katolickiego w Polsce. Dla Amelki oraz jej mamy komunia stała się wielkim wydarzeniem pełnym przeżyć i przygotowań.
Dla mnie komunia jest ważna, dlatego, bo przyjmuję ciało Chrystusa. Jak się przygotowywaliśmy, cały czas z mamą lataliśmy po sklepach.
Przed kościołem dzieci oraz gości przywitał ksiądz proboszcz Waldemar Gastkowski.
Po pokropieniu wodą święconą wejdziemy do kościoła, aby tam rozpocząć tę uroczystość, do której się przygotowywaliśmy, czyli uroczystość pierwszej Komunii Świętej.
To wielkie wydarzenie, do którego dzieci przygotowują się przez cały rok. Przyjęcie Komunii Świętej wiąże się z nauką modlitw, formuły spowiedzi, zapoznaniem się z porządkiem mszy świętej, udziałem w spotkaniach i katechezach. Wszystko po to, by dziecko w miarę świadomie przeżywało ten najważniejszy sakrament chrześcijaństwa. Tego dnia po raz pierwszy w pełni uczestniczą w mszy świętej. Komunia to wielkie duchowe przeżycie, ale także spory wydatek dla rodziców. Alba, przyjęcie i szereg dodatków to tylko niektóre koszty związane z uroczystością. Ważne, by w tym wszystkim nie zatracił się duchowy wymiar pierwszej Komunii Świętej, jakim jest przejście w nowy etap wiary chrześcijańskiej. Załatwianie potrzeb fizjologicznych byle gdzie świadczy o braku kultury i może zakończyć się mandatem. Brak miejskich szaletów nie usprawiedliwia nikogo. Mieszkanka z ulicy Wyszyńskiego zwróciła się do naszej redakcji z prośbą o pomoc. W pobliżu jej bloku notorycznie spożywany jest alkohol, po którym upojeni delikwenci załatwiają swoje potrzeby fizjologiczne gdzie popadnie.
Mieszkam tu już trzy lata i od trzech lat doskwiera mi właśnie jedno. To, że po prostu piją to piwo tutaj, załatwiają się, sikają, obsikują drzewa.
Ten budyneczek właśnie, co widzimy, śmietnik tam. No po prostu przydałaby się tutaj jakaś toaleta, żeby to no, zlikwidować, bo to jednak nieprzyjemnie się na to patrzy.
Spożywają alkohol, za, za wszystkie swoje potrzeby fizjologiczne załatwiają. No jest to, jest to uciążliwe dla nas, dla ludzi, którzy chcą wejść do sklepu, którzy przechodzą tutaj tędy. No jest uciążliwe, tak.
Plac należy do spółdzielni mieszkaniowej Odra, która nie chce tu stawiać ogólnodostępnych ubikacji. Prawdopodobnie nie stanie też tu szalet typu toj-toj. Problem widzi również Rada Osiedla numer sześć.
My jako Rada Osiedlowa e, numer sześć zgłaszaliśmy takie wnioski, żeby właśnie w obrębie gdzieś Kingi e, wybudować stały szalet miejski. Ewentualnie też e, były takie głosy, żeby, że taki szalet przydałby się gdzieś w rejonie ulicy dwudziestego szóstego Kwietnia.
W walce z osobami nadużywającymi alkohol i załatwiającymi swoje potrzeby w miejscach publicznych może pomóc Straż Miejska. Mieszkańcy powinni zgłaszać problem, a funkcjonariusze interweniować. W Policach znajdują się dwa miejskie szalety. Ich utrzymanie kosztuje gminę rocznie ponad sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Od pierwszego czerwca do końca września przy ulicy Zamenhofa stanie Toi Toi. W przyszłości gmina chce zainwestować w szalet publiczny z prawdziwego zdarzenia.
Przygotowywany jest w koncepcji jest umieszczenie w pobliżu placu zabaw, przy którym stoimy, budynku gastronomicznego, wolno stojącego budynku gastronomicznego i jest założenie takie, że na zapleczu tego budynku będzie zlokalizowany szalet, który będzie ogólnodostępny. No, takie jest założenie.
Jak zapewnia Jakub Pisański, zastępca burmistrza, kolejny szalet ma powstać, gdy dojdzie do przeniesienia zatoki autobusowej spod centrum handlowego w kierunku Siedlic.
W tej chwili w projekcie węzła przystanku końcowego, który ma być przeniesiony spod Kingi na, w pobliże lasu wokół Piaskownika, ma być zlokalizowana stacja końcowa przystanku linii sto siedem, sto siedem i tam też w budynku zaplecza socjalnego, z którego będą korzystali kierowcy, mamy ogólnodostępny szalet publiczny zaprojektowany.
Obecnie gmina stara się o dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego na realizację tego projektu. Póki to nie nastąpi, pozostaje jedynie odwoływać się do poczucia wstydu i kultury. Załatwianie potrzeb fizjologicznych w środku miasta może skończyć się mandatem karnym. Straż Miejska może też skierować do sądu wniosek o ukaranie. Ślub w Urzędzie Stanu Cywilnego może stać się przeżytkiem. Nowe przepisy, które weszły już w życie, pozwalają nowożeńcom na uruchomienie wyobraźni i większe emocje. Dla wielu osób ślub to ważny moment w życiu. Wszak wiążemy się z kimś aż do grobowej deski. Na wyjątkową oprawę składa się wiele elementów. Pan i panna młoda dopracowują wszystkie szczegóły na długo przed samą uroczystością. Często znaczenie ma nawet data ślubu, sposób, w jaki się pobieramy także. Jeszcze do niedawna przed narzeczonymi stał prosty wybór: ślub cywilny czy kościelny. Większość par decyduje się dziś na ten pierwszy.
Od marca dylematów może być więcej, wariacji na temat ślubów przybędzie.
Na pewno takim największym nowum to jest, są te śluby poza lokalem. Nie będzie takiej konieczności, żeby tutaj przyjść do urzędu i w urzędzie zawierać związek małżeński. No z różnych względów pary mają różne potrzeby, więc pewne obostrzenia na pewno będą, ale i koszt oczywiście, tak, bo taki ślub będzie kosztował tysiąc złotych.
Tradycyjne scenariusze mogą już odejść do lamusa. Komu nie odpowiada podniosła atmosfera, ma szansę zapewnić sobie inne emocje. Musi być jednak bezpiecznie i stosownie do uroczystości.
Jest to jeden z najszczęśliwszych dni w sumie w życiu, powinien być przynajmniej. To czemu nie miałby być w jakimś takim miejscu dla obojga przyjemnym?
Na jakiejś plaży może albo na latarni morskiej?
W parku, no gdzie, nawet na pływalni fajnie by było, nie? No gdzie jeszcze? W lesie.
A pani jest bardziej za takim tradycyjnym braniem ślubu w budynku, czy gdzieś?
Nie, ja lubię takie trochę wariackie wszystko. Całe życie, żeby było na wariackich papierach. Na wesoło.
No jestem prawicowcem, więc niestety jestem za tradycyjnym ślubem, ale pomysły mogą być bardzo ciekawe. Bardzo często, nie wiem, widziałem w internecie na przykład dużo różnych fajnych pomysłów.
Może zmiana ustawy przekona żyjących na kocią łapę do zawierania związków małżeńskich. Na przestrzeni lat coraz mniej par decyduje się na formalizowanie wspólnego życia. I tą słoneczną informacją kończymy Teletydzień. Ja zapraszam Państwa za tydzień. Do zobaczenia.